Zachodni Szlak wita Was dzisiaj bardzo nietypowo z pięknym czerwonym amarylisem. Wiem, to nie jest amarylis, to jest jakiś inny kwiat. Natomiast słuchajcie, nie pamiętam nazwy, bo ona jest dla mnie skomplikowana. Generalnie kupuje się tu u nas w Niemczech jako amarylisy i tak już będę o nim mówiła, dobrze? Nie pogniewacie się na pewno na mnie. Zawsze ten kwiat kwitnie nam, słuchajcie, na Boże Narodzenie. W tym roku, mimo że go wycinałam, to nam nie zakwitł na Boże Narodzenie. Tu pewnie gdzieś będzie widać moje wycinanie. O, widać, jeszcze są zielone. 3 czy 4 razy wycinałam liście, a one rosły i rosły. I teraz też właśnie urosły. I tak, mimo że go wycinałam, nie zakwitł, ale zaczął dzieci wypuszczać. Wypuścił mi dużo dzieci. I nie, co chciałam już go przesadzać, to nie mogłam, bo następne rosły. Zobaczcie w ogóle, jak olbrzymia jest ta cebula. Ona jest naprawdę duża. Dla przyrównania chciałam moją dłoń, ale nie bardzo. Jest naprawdę wielka cebula. Odtąd, tak, dotąd tu. Średnica to jest, nie wiem, no z 15 centymetrów przesadziłam, z 10 centymetrów średnicy. I tak, tu ma jedno dziecko i ja myślę, że słuchajcie, tu będzie rósł znowu kwiat, wychodzi, dokładnie, tu wychodzi kwiat z tego nowego dziecka. I tu zobaczcie, już też kolejny kwiat nam się, będzie kolejny kwiat. Także 3 kwiaty, mimo że tyle zaszczepek mi urodził. O, tu jest jaka dorodna zaszczepka i tu są jeszcze dwie. Cały czas chcę dwie czy trzy, bo tu coś znowu wychodzi. Kurczę, chyba liść wychodzi. Także być może to kolejna jest zaszczepka. No ale zobaczcie, jak wygląda ten kwiat. Widzicie? Coś pięknego i kolor czerwony przepiękny. I jeszcze na dodatek zobaczcie, jakie to jest wielkie. I on będzie miał 5 takich kwiatów, tak? Mamy 4 już takie rozwijające się i tutaj nam kiełkuje następny. I heca była, bo ostatnim razem on stał na parapecie. I słuchajcie, tu jakoś to trzeba dotknąć, żeby zapylić. Ludzie wiem, że pylą różnymi, no różne mają metody, żeby zapylać. A nam prawdopodobnie firanka, <laughs> jak dochodziłam do okna albo był wiatr i poruszała się, musiała zapylić firanka, bo było takie potem gniazdo nasienne się zrobiło. Być może dlatego też nie zakwitł na Boże Narodzenie, ale za to zobaczcie, na Wielkanoc nam zrobił taką niespodziankę. Chcę Wam pokazać, ja mam dosyć duże dłonie.
Długie palce bardzo i chcę Wam pokazać moja dłoń przy tym kwiecie, jaka jest. To jest po prostu, zresztą jak kupowałam cebulkę, to była jako XXXL. 3 razy X. I jest naprawdę, no po prostu ja to jestem zachwycona tym kwiatem. A jeszcze teraz będę miała tyle tych dzieci do poprzesadzania, ale niesamowite, bo to dziecko nam wyrosło dosłownie, słuchajcie, miesiąc, 2 miesiące temu. Tak długie liście porosły i już zaczyna od razu od kwitnienia. Także to jest niesamowite po prostu. Tak będzie wyglądać. Czekam, aż cały się otworzy, zakwitnie wszystkie te... Znaczy to będzie tak, przynajmniej zawsze tak było, że 4 udało się. Były jednocześnie, ale już ten piąty jak wychodził, to już niestety to już się nie udało, żeby był. O, przepiękny po prostu. Bardzo mi się podoba. Coś cudnego. Do środka zajrzymy. O, widzicie? Coś przepięknego po prostu. Z takim widokiem Was zostawiam. Żegnam się z Wami i do usłyszenia w bardziej typowych okolicznościach z innymi tematami. Trzymajcie się zdrowo, ciepło, bądźcie szczęśliwi i mili dla siebie nawzajem w tym radosnym okresie świątecznym. Trzymajcie się, papa.